Masz mało czasu w Lizbonie, a chcesz poczuć jej prawdziwą magię?
Lizbona to jedno z tych miast, które potrafi zachwycić, ale też łatwo jest coś w nim przegapić, zwłaszcza jeśli się jest tu po raz pierwszy. Dlatego zebraliśmy dwadzieścia rzeczy, które warto zobaczyć, spróbować lub odwiedzić, aby nie mieć poczucia, że się coś ominęło.
No i jak zobaczysz te miejsca, to od razu zakochasz się w Lizbonie.
Oto nasza sprawdzona w praktyce lista po tygodniu szwendania się po Lizbonie z kamerą. Zapraszamy! Witamy w Lizbonie!
Witamy w Lizbonie! Bom dia!
Zobaczcie to miasto z nami.
Lizbona z Szewczyk Travel. Zaczynamy, zabieramy Cię.
Naszą przygodę w Lizbonie zaczynamy od dzielnicy Baixa. Plac handlowy to główny reprezentacyjny plac miasta nad rzeką Tag. Kiedyś znajdował się tu Plac Królewski, zanim nie został zniszczony podczas trzęsienia ziemi w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku.
Było to niesamowicie przykre wydarzenie w historii zarówno kraju, jak i miasta.
Po przebudowie plac tętni życiem. W jego centralnej części znajdziesz króla Józefa pierwszego na koniu oraz piękny łuk triumfalny, na który można wejść, by podziwiać panoramę miasta.
Co warto zobaczyć w Lizbonie? Myślę, że warto zacząć od tego placu.
W pobliżu jest promenada, idealna na uroczy spacer wzdłuż rzeki z barami i miejscami do relaksu.
To najpopularniejszy plac, plac główny w Lizbonie. Tutaj niegdyś mieścił się Pałac Królewski. Tutaj zawsze się coś dzieje, jest mnóstwo kawiarni, piękne zabytki, a cały plac mieści się nad rzeką Tag. T A G, nie tak.
Natalia się mnie pyta, na jaką rzeką jest Lizbona? Ja mówię Lisboa, a Natalia mówi tak, a ja mówię zgadłem.
Tak.
<laughs>
Fajne miejsce, żeby sobie pospacerować. Jest mnóstwo kawiarenek, barów, można się napić taniego drineczka, jest muzyka na żywo.
Miejsce naprawdę fajne, polecamy. Kolejny hit to winda Santa Justa. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Słynna lizbońska winda.
Moi drodzy, a za nami charakterystyczny punkt tego miasta.
Zbudowana w tysiąc dziewięćset drugim roku, a zaprojektowana przez samego ucznia Gustawa Eiffla.
Ta bardzo popularna atrakcja w mieście, wysokość czterdzieści pięć metrów, fajny widok na miasto.
Dziś jest bardzo popularną atrakcją turystyczną i ciekawą budowlą, która zdecydowanie przyciąga wzrok. To nie tylko środek transportu, ale i świetny punkt widokowy. Przenosimy się na plac Rossio. To kolejny ważny plac w Lizbonie z charakterystycznymi fontannami i pomnikiem króla Portugalii.
Piękny plac, pomnik, fontanny. Fajna tutaj jest podłoga z takich płytek. One są tak fajnie ułożone, biało-czarne. I teraz jest jakiś festyn. Tu są budki pełne lokalnych pyszności, alkoholu, kiełbas, wędlin, pamiątki.
Ale tu pachnie.
Nie wiem, czy to jest jakieś tymczasowe, czy to jest tutaj cały czas. Może się zaraz kogoś spytamy, ale naprawdę zapachy unoszące są odurzające.
Panuje tu wyjątkowy i bardzo fajny klimat.
Moi drodzy, ale tutaj pięknie pachnie, jakie tutaj są przysmaki. Mm. Warto przyjechać do Lizbony i popróbować tych rzeczy. Jest przepysznie.
Moi drodzy, zbliżamy się do najwyższego punktu w całej Lizbonie już za chwilę.
Zamek Świętego Jerzego.
Trochę wspinaczki tutaj jest, ale zaraz damy znać, czy było warto.
Ten średniowieczny zamek położony jest na wzgórzu w dzielnicy Alfama, z którego roztacza się bajeczny widok na miasto.
Moi drodzy, jak chcecie wejść na punkt widokowy, tutaj w najwyższym punkcie Lizbony, to bądźcie rano, bo jest kolejka niesamowicie duża.
Zamek został zbudowany przez Maurów. Jeśli chcesz zwiedzać to, co z niego pozostało, przyjdź jak najwcześniej. Widoki z góry są jednak absolutnie tego warte.
Kolejną atrakcją, którą warto odwiedzić, to Katedra Sé w Lizbonie. Jest to najstarszy kościół w tym mieście.
Tuż obok, w sercu Alfamy, znajduje się katedra lizbońska. Ta piękna katedra została wzniesiona w miejscu dawnego meczetu, co stało się symbolem przywrócenia chrześcijaństwa w tym regionie. Jest to bardzo charakterystyczne i kultowe miejsce w mieście, nie tylko ze względu na swoją historię i architekturę, ale też dlatego, że to między innymi tu przyjeżdża słynny tramwaj numer dwadzieścia osiem. A teraz zgłębimy się jeszcze bardziej w uliczki Alfamy, odkryjemy kolejne punkty widokowe i wskoczymy do tramwaju legendy.
Kolejnym miejscem, które warto odwiedzić w Lizbonie, jest...
Dzielnica Alfama jest to jedna z najstarszych i najbardziej klimatycznych części miasta.
W Lizbonie nachodzisz się trochę pod górę. W dziewięćdziesięciu procentach zwiedzanie miasta będzie odbywało się albo pod górę, albo z górki, albo po schodach, albo ze schodów. Co za tym idzie, miasto ma wiele pięknych miejscówek z bajecznym widokiem. Z parków, z punktów widokowych, których w mieście jest sporo, można podziwiać panoramę miasta i zdecydowanie warto wrzucić kilka z tych punktów na swoją listę atrakcji Lizbony. Polecamy między innymi punkt widokowy Świętej Łucji i Bram Słońca. Więcej na temat punktów widokowych i różnych atrakcji w mieście znajdziesz na naszym blogu w w w kropka podróżniczy kropka blog bez polskich znaków. Tam mamy wpis, który przedstawia wszystkie atrakcje Lizbony. Dzięki niemu znajdziesz łatwo to, czego szukasz.
A w tym miejscu mamy kolejny punkt widokowy na miasto.
Teraz czas na prawdziwą wizytówkę miasta. Znak rozpoznawczy Lizbony, kultowy, zabytkowy tramwaj numer dwadzieścia osiem.
Bilet kosztował nas cztery dwadzieścia za jedną osobę.
Przejażdżka tym pojazdem stała się jedną z najpopularniejszych atrakcji w mieście. Te piękne, zabytkowe wagony są w użytku od lat trzydziestych dwudziestego wieku. To rzecz, którą absolutnie trzeba zrobić, by poczuć duszę tego miasta. Kolejny punkt widokowy, którego nie można pominąć, to punkt widokowy Świętego Piotra z Alcantary.
I witamy na Miradouro de São Pedro de Alcantara.
Ktoś teraz niech mi powie, czemu nie z pamięci? <laughs> Piękny punkt widokowy na Lizbonę.
Tym razem w dzielnicy Bairro Alto. To świetne miejsce na relaks. Trafiliśmy akurat na festiwal z budkami, z lokalnym jedzeniem, muzyką.
Buły mięsa, fryty, drineczki, czego dusza pragnie.
A widok na miasto jest po prostu bajeczny. Kilka kroków uliczką w dół znajdziesz też dwa tramwaje, które mogą być świetnym tłem do pamiątkowych zdjęć.
Przechodzimy do dzielnicy Chiado, eleganckiej, kulturalnej części stolicy Portugalii. To dzielnica kawiarni, teatrów, galerii i butików. W tej części miasta znajdziesz historyczną księgarnię Livraria Bertrand, Muzeum Sztuki Współczesnej, operę czy chociażby Café a Brasileira, jedną z najsłynniejszych i najstarszych kawiarni w całym kraju. Warto tu pospacerować i poczuć artystycznego ducha Lizbony. Teraz udajemy się do dzielnicy Belém, miejsca o niezwykłym, sentymentalnym klimacie, tętniącego życiem z historią w tle. To właśnie tu poczujesz ducha odkrywców i dawnej potęgi Portugalii. W dzielnicy Belém naszą uwagę przyciąga pomnik odkrywców. To piękny, ogromny monument,
Piękny pomnik upamiętniający wszystkich żeglarzy i odkrywców. I wiadomo, słynny Vasco da Gama właśnie pochodził z Portugalii. Był to pierwszy Europejczyk,
który dotarł do Indii drogą morską.
Tuż obok znajduje się klasztor Hieronimitów. To niesamowicie imponująco wyglądający budynek i miejsce o ogromnym znaczeniu historycznym.
Moi drodzy, trafiliśmy akurat na jakieś obchody. Zaraz postaramy się dowiedzieć, o co chodzi.
Został wybudowany z funduszy pochodzących z handlu przyprawami i został właśnie zbudowany po to, by upamiętnić te wszystkie odkrycia i tych wszystkich żeglarzy, odkrywców. I tam w środku jest grób Vasco da Gamy.
To bym chciał zobaczyć. Ciekawe, czy uda się wejść, bo te obchody mogą nam zablokować tą, tę możliwość.
Ciekawe doświadczenie. Mnóstwo ludzi.
To tu modlili się żeglarze przed wielkimi wyprawami, a wewnątrz znajdziesz grób słynnego Vasco da Gamy. Jego architektura w stylu manuelińskim po prostu powala na kolana. To obowiązkowy punkt zwiedzania.
Niestety około dwie godziny czas oczekiwania, żeby dostać się do środka, także nie wiem.
Wybierzcie się z rana, jeśli chcecie takie atrakcje, bo tutaj jest mnóstwo ludzi.
A nam zostawcie łapkę w górę.
Kolejna ikona Lizbony i całej Portugalii to Torre de Belém, czyli wieża Belém. Ten ważny zabytek, symbol wielkich odkryć geograficznych, niegdyś pełnił funkcję wieży obronnej nad rzeką Tag. Został wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO i jest jednym z najbardziej fotogenicznych miejsc w mieście. Jej widok, szczególnie o wschodzie lub zachodzie słońca, jest po prostu magiczny. Idąc dalej wzdłuż rzeki Tag, nie sposób nie zauważyć pięknego, nowoczesnego budynku Muzeum M A T, czyli Muzeum Sztuki, Architektury i Technologii. Wystawy, które można podziwiać w środku, często poruszają temat ekologii oraz tego, jak rozwój technologii wpływa na społeczeństwo. Dodatkowo dach muzeum jest świetnym tarasem widokowym z panoramą na rzekę.
Ale fajny efekt robi ten daszek, ten taki część tego budynku, tak fajnie odbija dźwięki fal tutaj, że wydaje się, jakby ten dźwięk pochodził gdzieś tam z góry. Natalia się pyta, co oni tam puszczają gdzieś z jakichś głośników te dźwięki, a to tak fajnie po prostu odbija. Świetny efekt.
Będąc w Belém nie można pominąć kulinarnego przystanku. Bonusowo dorzucamy poniekąd atrakcję, bo Pastéis de Belém to miejsce z ogromną tradycją działające od tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku. To właśnie tutaj po raz pierwszy mieliśmy ogromną przyjemność skosztować Pastéis de Nata, tego kultowego, tradycyjnego portugalskiego ciasteczka. Kruche z rozpływającym się cieplutkim kremem budyniowym. Ach, na samo wspomnienie cieknie ślinka.
Tradycyjny smakołyk słodki z Lizbony i podobno właśnie w Pastel de Belém jest najlepsze. Dobra, jak źle wymawiamy, darujcie sobie, dobra?
<laughs> No nie, piszcie, piszcie, przyda się. Dajcie znać.
Polecamy, ale jednocześnie ostrzegamy, silnie uzależniające.
Zaczynamy.
Testujemy, moi drodzy, w miejscu zaraz obok tamtego miejsca, gdzie wczoraj jedliśmy, po to, żeby wam pokazać, gdzie są lepsze i żebyście wy nie musieli testować w różnych miejscach. No i moi drodzy, nie dosyć, że dziesięć centów tańsze, to jeszcze Natalia mówi, że lepsze. I tu, i tu są dobre. Spróbujcie w obu miejscach najlepiej.
Tak jakby bardziej czuć ten budyń taki, aż się wylewa.
No.
Most dwudziestego piątego kwietnia to kultowa konstrukcja w Lizbonie, która do złudzenia przypomina Golden Gate z San Francisco.
Z tego względu, że został zaprojektowany przez tą samą firmę.
Wybudowany w sześćdziesiątym szóstym roku na cześć dyktatora portugalskiego Salazara. Teraz most nazywa się mostem dwudziestego piątego kwietnia. Miało to upamiętniać wydarzenie właśnie, które miało miejsce w tym dniu w roku siedemdziesiątym czwartym. Właśnie tego dnia miała miejsce rewolucja, rewolucja pokojowa.
Jest to most zarówno dla samochodów, jak i kolejowy.
Tuż obok mostu w dzielnicy Alcantara znajduje się L X Factory. To bardzo ciekawe i kreatywne miejsce na mapie Lizbony.
Tutaj kiedyś były jakieś stare fabryki i to miejsce zostało zaadoptowane na takie bardzo hipsterskie. Są tu jakieś concept story, jest nawet hostel, restauracyjki, kawiarnie. Zobaczymy, co tutaj w ogóle się dzieje.
Prywatni inwestorzy tchnęli w opuszczone miejsce życie, odnowili stare budynki i tak powstała nowa kulturalno-artystyczna przestrzeń.
Pamiątki piękne tutaj w tych sklepach, ale no ceny turystyczne. Taki fajny obrazek Lizbony dwadzieścia pięć euro. Trochę dużo, ale, ale ładna pamiątka by była na pewno.
Kolejny przystanek to Time Out Market w dzielnicy Cais do Sodré. Pierwotnie był to targ z owocami, warzywami oraz rybami, a dziś to bardzo prestiżowa strefa gastronomiczna. Czeka to na Ciebie około czterdzieści stanowisk, restauracje, bary, lokalne specjały, trunki oraz sklepiki. Znajdziesz tu wysokiej jakości przysmaki, zarówno tradycyjne portugalskie, jak i dania międzynarodowe.
Dla miłośników jedzenia Time Out Market, czyli market z masywną ilością jedzenia.
I picia.
Teraz przenosimy się na drugą stronę rzeki Tag, by zobaczyć Cristo Rei, czyli pomnik Chrystusa Króla.
Witamy pod Jezusem.
Pod Jezusem.
Tak.
Witamy w Świebodzinie.
To Świebodzin? siedem euro taksówką jesteśmy w Świebodzinie.
Prawie jak Świebodzin.
To jeden z najpiękniejszych punktów widokowych, jakie mieliśmy okazję zobaczyć. Pomnik Jezusa jest silnie inspirowany posągiem Chrystusa Odkupiciela w Rio de Janeiro, a powstał jako znak wdzięczności za ocalenie kraju przed zniszczeniem podczas drugiej wojny światowej.
Fajne tutaj jest miejsce, żeby sobie troszkę pospacerować i tutaj jest bajeczny widok na most. Most dwudziestego piątego kwietnia. Polecam przyjechać na drugą stronę rzeki, bo naprawdę widok jest niesamowity.
Sama statua ma dwadzieścia osiem metrów wysokości i stoi na osiemdziesięciodwumetrowym piedestale, na klifie, z którego rozpościera się niesamowity widok na rzekę oraz miasto. Na szczyt pomnika można wjechać windą. Będąc już po drugiej stronie rzeki, warto zajrzeć do miejsca o nazwie River Garden. Można tu dojść pieszo lub zjechać bardzo futurystycznie wyglądającą windą. To fajna miejscówka na zachód słońca, idealna na piknik z cudownym widokiem. Bonusowo kilka kroków od River Garden jest restauracja Ponte Final, bardzo polecana z wyjątkowym klimatem i pysznym jedzeniem.
Patrzcie, jaki tutaj patent jest na stół. Puszką sardynek. I w ogóle taka ciekawostka, obsługuje nas Wolverine. <laughs> Jak się okazuje, Hugh Jackman po robocie lubi dorabiać sobie jako kelner w portugalskiej knajpie.
Moi drodzy, fajna miejscówka, smaczne jedzenie. Myślę, że zdecydowanie warto wpaść i posiedzieć tutaj, trochę pochillować, ale niestety winda, słuchajcie, jakaś jest konserwacja windy, czy jak to powiedzieć, i musimy z buta wracać na górę.
I powiem jedno, ta restauracja ma tak jakby całokształt, całokształt się zgadza, bo jest dobre jedzenie, przemiła obsługa, widok, klimat.
I nie jest strasznie drogo jak na takie miejsce, tak?
No nie.
Jak na Europę myślę, że da się wytrzymać.
Mam...
Wracamy do Cais do Sodre na słynną Pink Street. To bardzo popularne wśród turystów miejsce, nazwane tak od różowego asfaltu. Kawałek asfaltu pomalowany na różowo i kilka wiszących parasolek sprawiły, że jest to bardzo popularny fragment ulicy, idealny na, a jakże, imprezę. Znajdziesz tu mnóstwo barów i restauracji, a życie nocne jest tu bardzo intensywne. Ulica ta przeszła sporą transformację, stając się modnym imprezowym kierunkiem. Na zakończenie naszej listy propozycja wycieczki poza Lizbonę, czyli Sintra. To niesamowicie piękne miejsce, które warto odwiedzić, będąc w stolicy Portugalii. Położona około dwadzieścia pięć kilometrów od Lizbony, oferuje malownicze krajobrazy i bardzo ciekawe pałace i ogrody. Główną atrakcją jest tu Pałac Pena, kolorowy pałac na wzgórzu, z którego murów rozpościerają się niesamowite widoki.
Bilet wstępu dwadzieścia euro za osobę i to jest wliczając pałac i ogrody. Można wejść do samych ogrodów za dziesięć euro za osobę. Jak się kupi do pałacu za dwadzieścia euro, to ogrody są już wliczone.
Sintra to bardzo ciekawe miejsce, na które warto przeznaczyć cały dzień, a jeśli ktoś lubi takie klimaty, to można nawet zatrzymać się na nieco dłużej.
Natalia robi research, żeby coś wam przekazać. Zobaczcie, jak ona się stara.
Dajcie jej łapkę w górę za to.
Pamiętaj o wygodnych butach, będzie dużo chodzenia. Do miejscowości Sintra można dostać się pociągiem prosto z Lizbony, ale kiedy my akurat odwiedziliśmy Lizbonę, były jakieś strajki i pociągi nie kursowały.
Moi drodzy, niestety dzisiaj są jakieś strajki, ale ta Sintra wcale nie jest chyba tak daleko, bo Boltem wychodzi nam dwanaście i pół euro za przejażdżkę. Pociąg w dwie strony kosztowałby jedenaście, czyli praktycznie dwa razy drożej. Ale jak mamy nie zobaczyć Sintry, no to chyba warto, nie? Miejcie to na uwadze, jak komuś się nie chce jeździć pociągami, to nie jest tak wcale drogo Boltem. Moi drodzy, a za tym wzgórzem jest najbardziej na zachód wysunięty punkt Europy. Właśnie się dowiedziałem od jakiegoś przewodnika, który tutaj komuś coś tłumaczy, także zawsze cebula na krzywy ryj, można z boku stanąć, posłuchać i się czegoś dowiedzieć.
Oto nasza lista dwudziestu jeden atrakcji Lizbony.
Jeśli myślisz o wybraniu się do Lizbony, to koniecznie zobacz dwadzieścia rzeczy, które warto wiedzieć, zanim do tego miasta przyjedziesz. Link już wyświetla się na ekranie, więc kliknij i do zobaczenia tam. Cześć!